Cześć, tu Fori, zapraszam na szybki strzał.
Twoje ulubione miejsce w Kielcach?
Moje mieszkanie.
Ulubiony film?
Wychowałem się na Rocky.
Ulubiona książka?
Dużo czytam kibicowskich i myślę, że tam jest dużo tego wszystkiego, co mnie tak naprawdę interesuje poza boiskiem jeszcze. Dużo tych tematów właśnie klimatu kibicowskiego. Nie wiem, którą wymienić, bo jest naprawdę... Nie wiem, to jak kibic na przykład.
Twoja ulubiona potrawa?
Krem z pomidorów.
Ulubiony komentator sportowy?
Jest kilku dobrych znajomych, ale z pozdrowieniami dla Roberta Skrzyńskiego, Skrzynia.
Real Madryt czy F C Barcelona?
Żaden z tych klubów, ale jeżeli miałbym już bardziej patrzeć, no to Real.
Morze czy góry?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt bym powiedział szczerze. Zależy od pory roku, ale chyba góry.
Brunetki czy blondynki?
Blondynki.
Psy czy koty?
Trudne pytanie. Miałem kota, a zawsze marzyłem o psie. Niech będzie pies.
Jesteś team majonez kielecki czy winiary?
Nie no, zdecydowanie kielecki. <laughs>
E, czy masz w swoim mieszkaniu kosz pod zlewem?
Myślę, że jak większość z nas.
Czy w niedzielę na obiad jesz rosół i schabowego?
Nie zawsze. Jak jestem w domu, to jak najbardziej mówię o rodzinnym domu, ale jak jestem tutaj w Kielcach, no to nie.
To idąc tak standardami, czy masz w domu kapcie dla gości?
Nie.
<laughs> Czy na starcie proponujesz gościom kawa czy herbata?
Stary numer i woda.
<laughs> Czy w Twoim domu jest przynajmniej jedna siatka, w której trzymasz inne siatki?
Znajdą się i w kilku miejscach. Do szybkiego strzału nominuję słowackiego borca z szatni Dalibora Takacia.